Widzowie. No i dobra, siemano widzowie, witam was po... Chwila, działa coś? O dobra. No dobra, siemano widzowie, witam was po przerwie. Jak dobrze wiecie, poprzedni raz, jak nagrywałem, byliśmy jeszcze na Weeping Willow. Teraz grałem sobie na drugim koncie, na głównym koncie. Zarobiłem kasę, ale postanowiłem, widzowie, że chcę pójść w takie miejsce jak rzeka Maron, co nie? Więc wróciliśmy, widzowie, teraz na moje drugie konto. Mamy tu prawie pięćdziesiąty piąty level. Także widzowie, słuchajcie, idziemy na tajmeny. Już jestem tu na miejscu, także widzowie, my, my, wy już dobrze wiecie, jak to jest. Nowy telefon, mogę nagrywać z kamerką, bo nie mam lagów. Mogę nagrywać przez Mobizen, bo nie mam tutaj zbytnio lagów. Także widzę, wrac-, wracamy do normalnego nagrywania. Ten telefon dostałem, widzę, urodziny. Urodziny miałem dwudziestego kwietnia. Dzisiaj mamy sobotę, dwudziesty szósty, czyli to było, widzę, w środę, tak, tak, tak jakby coś. Także słuchajcie, widzowie, jak na razie ja nie przedłużam. Podpórkę zostawię. Także widzowie, wy już dobrze wiecie, jak kopiemy tajmeny. A już zostawiłem podpórkę. No to dobra widzowie, ja słuchajcie, rzucę wędki. No i co widzowie, ja po prostu łapię tajmeny. My się po prostu widzimy za chwilę. Elo. A jakby co widzowie, to na tym kole takim, wiecie, fortuny co się kręci, trafimy jeden dzień konta premium, czyli będziemy, słuchajcie, dostawać więcej kasy oraz więcej expa, ale słuchajcie, nie przedłużam, po prostu widzowie, czekam na ryby. Elo. Widzę, że jakaś ryba i to duża. Wzięła godzina dziesiąta dwadzieścia osiem i w ogóle widzę, wiecie czego nie zrobiłem? Jest taka rzecz jedna, co nie? Że da się widzieć ryby w wodzie, co nie? Ja widzę, zapomniałem, słuchajcie, ustawić tą rzecz, że widzimy ryby w wodzie i przez to jest taka, wiecie, nie widać ryb w ogóle w wodzie, co nie? I przed chwilą byłem, słuchajcie, w ustawieniach, żeby to ustawić. Niestety tej jednej, jedynej rzeczy nie ustawiłem. A słuchajcie, widzę, czekajcie, wejdę chwilę w ustawienia i teraz tak, wideo. Dynamiczna woda wysokie oraz szybkość grafiki najszybsze, dobra. O nie! Aha, bo ja zmieniłem grafikę. A no to tamtą rybę widzę, y, straciliśmy. No dobra, widzę, wejdziemy na grę jeszcze raz i teraz powinno działać. Będziemy widzieć, słuchajcie, wiecie, ryby w wodzie. Jakby co, to nasz cel to oczywiście level sześćdziesiąty trzeci. Pójdziemy też na Weeping Willow z tego konta, ale też widzowie ogólnie to nasz cel też taki drugi to jest, widzowie, jak to się nazywa, Taimen powyżej pięćdziesięciu ośmiu kilo. Miejmy nadzieję, że się, widzę, słuchajcie, uda. Dobra, już weszłem na grę. Także teraz, słuchajcie, tylko wchodzimy i czekamy. Nawet jak tu spojrzycie, widzę, to widzicie, że ta woda jest jakaś inna. A to głównie, słuchajcie, dlatego właśnie, że widać, że dzięki temu, że jest taka inna, to widać, widzowie, w wodzie ryby. Także słuchajcie, widzę, rzucamy, nie przedłużam, widzimy się za chwilę, już wiecie, przy rybach. Elo. Jakby co widzę, to haczyki na gruntówkach to są dziesięć zero, a przynęta na spinning to jest właśnie ta, ta. To jest właśnie, widzę, ta blacha średnia X sześć zero, także widzę, polujemy, widzimy się po prostu za chwilę, jak będę miał po prostu, wiecie, jakąś rybę. Elo.
To widzę, uderzyła mi ryba, widziałem ją w wodzie, widziałem, jak mi uderzyła. Tak się nagle pojawiła i uderzyła. Także słuchajcie, widzowie, jest ryba. Nie, nie widzę, zobaczymy, co to będzie. Sądząc, sądząc tak jak, jak na nią patrzę, to podejrzewam, że to będzie, widzowie, jakiś medal, aczkolwiek widzę, nie mam pewności, ale widzę, po prostu ciągniemy, widzimy się, jak już tą rybę będę wyciągał, raczej to nie będzie żaden, słuchajcie, unikat. Dobra, widzę, już tą rybę wyciągam i widzę, tak, jeśli o to chodzi, to unikat to nie będzie raczej, medal jakiś taki powyżej trzydziestu pięciu kilo raczej to nie będzie. Podejrzewam, widzę medala poniżej trzydziestu kilo. Zobaczymy, widzę, co to będzie. Moje podejrzenie to jest medal poniżej, nie powyżej, poniżej trzydziestu kilo. I co to widzę będzie? Taki z dwadzieścia siedem kilo może, widzowie. Albo dwadzieścia sześć, nie, dwadzieścia siedem raczej widzę chyba, albo dwadzieścia osiem, także czekajcie, widzę, ciągniemy. Ha, bo to jest to miejsce zbugowane, chwila. Musimy tę rybę stąd wyciągnąć. To jest to miejsce zbugowane, widzowie. Co to, widzowie, jest? Tak, widzę, medalowy tajmen, dwadzieścia osiem kilo. Czy widzę, zgadłem, cztery tysiące kasy. Ta, i ile expa? Czekajcie, bo nie zobaczyłem ile expa. Wejdziemy sobie w siatkę, widzowie. Expa to jest trzy tysiące expa. Także naprawdę ładnie, widzowie, jak za takiego małego tajmena. Także widzę, słuchajcie, ja nie przedłużam, ja poluję dalej. My się, słuchajcie, widzę, po prostu widzimy za chwilę przy kolejnych rybach. Elo. Widzę, branie na wędce gruntowej, wędka numer cztery. Wiedziałem o tym, bo poznałem ten, jak to, poznałem dźwięk sygnalizatora. Jest to, widzowie, coś. Nie wiem, widzę, zobaczymy. Widzimy się, jak już to wyciągnę. Nie wiem, widzowie, bo tak jakby mam przeczucie, jakby to był kolejny medalowy tajmen, ale kurde, widzę, dopiero co złapałem medala. Czy mógłby być to kolejny medal? Nie, zwykły, no dobra, to polujemy dalej. Dobra, widzę, słuchajcie, jest coś. jedenasta zero zero. jedenasta zero zero, zobaczymy, co to będzie. jedenasta zero zero. I powiem tak. Nie walczy jak unikat. Walczy... Walczy... Nie, to będzie, widzę, zwykły raczej, niestety. To widzę, dociągam tą rybę już. jedenasta zero zero, tak jak mówiłem, wzięła na o jedenastej zero zero. Zobaczymy, co to będzie. Co to widzę będzie? No, zwykły tajmen, no ale nawet spoko kasa, nawet spoko exp, polujemy dalej. Ja widzę, kolejna rybka. Wątpię, żeby był to jakiś unikat. Także ciągniemy ją, widzimy się za chwilę.
Ja widzę, wyciągamy tą rybkę. Jest ona zbugowana znowu w tym miejscu tutaj, ale jak przejdziemy sobie, widzę, tu w te krzaczki, to z tych krzaczków będziemy mogli ją wyciągnąć i będzie to zwyklak, tak, malutki zwyklak, polujemy dalej. Widzę, w wodzie był tam większy tajmen, mi uderzył, ale niestety się nie, nie zaciął, więc dobra, czekamy dalej. Dobra, widzę, w wodzie był jakiś tajmen, nie wiem, co jest za tajmen, wydało się na małego, aczkolwiek, oj, walczy na... ładnie. Wydał się na, wydało się na małego, aczkolwiek walczy, walczy ładnie, więc mógłby być to, widzę, w to jakiś unikat. Ale widzowie, zrobimy, słuchajcie, wiecie, zrobimy zdjęcie. Także widzowie, ja walczę z tą rybą, nie wiadomo, raczej, jeśli nawet jeśli to będzie unikat, to raczej rekord to nie będzie. Także widzowie, jest to chyba minimum medal, bo naprawdę ładnie walczy, albo mały unikat, ale widzowie, słuchajcie, ja walczę, my się widzimy, widzę, za chwilę, jak już będę, wiecie, po walce, elo. Chociaż w sumie widzowie, czy to jest unikat? Czy w sumie widzowie chyba leciutko zmniejszyli walkę tajmenów ogólnie? Aczkolwiek widzowie, nie wiem, walczymy widzowie po prostu, czyż nie, no kurde, to jest unikat, no. Także dobra, widzę, widzimy się za chwilę, jak już te, tą rybę, wiecie, wyciągnę. Elo, no to będzie na, to będzie raczej unikat. Powiem wam szczerze, widzę, że ta ryba naprawdę ładnie walczy, naprawdę ładnie odjeżdża. Jest to na sto procent unikatowy tajmen i widzę, słuchajcie, nie będę wam pokazał całej walki, po prostu widzę, widzimy się po walce. Może będzie to jakieś pięćdziesiąt siedem kilo. Ja mam, widzę, plan ogólnie taki, że jak wiecie, ja robię czasami tak dużo screenów, co nie? To robię wtedy dużo screenów dopiero jak złapię pięćdziesiąt siedem plus. I jak złapię pięćdziesiąt siedem plus, to dopiero robię wtedy dużą ilość screenów. Jak złapię takiego pięćdziesiąt sześć plus teraz rekord, to wtedy zrobię screeny, ale nie, nie aż tak dużo. A jak będzie miał powyżej pięćdziesięciu siedmiu kilo, to wtedy robimy screeny. Ale jak na razie nie wiem, może będzie to nawet pięćdziesiąt osiem albo pięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, widzę, po prostu zobaczymy. Widzę, ja teraz zaczynam dochodzić do teorii, to będzie, słuchajcie, ładny tajmen, bo ucieka nam na osiemdziesiąt metrów. Powiem wam tak, widzowie, jest, słuchajcie, szansa nawet na rekord. Widzowie, wiecie co? To jest naprawdę duży tajmen. Mi widzę, pięćdziesięciopięciokilogramowy tajmen walczył do około siedemdziesięciu metrów, co nie? Ta ryba była na prawie dziewięćdziesięciu. Czyli widzę, to będzie, słuchajcie, chyba jakiś gigant. Ale dobra, poluję, poluję, ciąg-, ciągniemy go, widzimy się za chwilę, albo w kolejnej części, jak wam nagram troszeczkę jeszcze walkę, albo już wiecie, widzowie, po walce. Elo. Dobra, widzowie, informacja, ryba się zbliża, jest już bliżej niż na pięćdziesięciu metrach. Tak widzę, ciągniemy, jest szansa na rekord, tak jak mówiłem, fajnie by było dorwać tajmena powyżej pięćdziesięciu ośmiu kilo, albo chociaż powyżej, wiecie, pięćdziesięciu siedmiu.
No i widzowie, ryba była przed chwilą poniżej trzydziestu metrów. Teraz ryba zrobiła, widzowie, znowu odjazd na pięćdziesiąt metrów, także widzowie, jest to na sto procent unikat. Teraz tylko pytanie, widzowie, jaki unikat? Na pewno jest to tajmen, ale pytanie, jaki unikatowy tajmen? Dobra, widzowie, ryba jest już coraz bliżej piętnastu metrów. Jest już poniżej dwudziestu metrów, także widzowie, teraz już ten fragment ostatni wam pokażę. Już tą rybę za chwilę będziemy wyciągać. Ryba jest już, jest już widzę, wiecie, poniżej dwudziestu metrów. Jest to pewnie coś ładnego. Tajmen minimum, minimum pięćdziesiąt cztery kilo chyba. Także słuchajcie, widzę, wyciągamy to. Początkowo ten tajmen nie walczył, później się chyba dopiero odpalił, nie wiem, widzę, zobaczymy, co to będzie. W każdym razie widzę, słuchajcie, ciągniemy. Zobaczymy, co to będzie, dobra. Także tak, widzę, ciągniemy to, wyciągamy to. I uwaga, uwaga, już jest, widzę, mega, mega blisko. Dobra. I co to widzę będzie? Dobra, już jest, widzę, blisko. Ole tajmen widzę wielki. Co to widzowie za tajmen wielki? Jaki wielki tajmen, widzowie. Jest, widzę, tajmen pięćdziesiąt siedem kilo. Czyli widzę, siadł tajmen. Siadł, widzę, rekord tajmena. pięćdziesiąt siedem kilo. Czyli widzę, udało się. Słuchajcie, widzę, zrobimy zdjęcia. Czyli widzę powrót i od razu siedzi ładny tajmen na nowym telefonie. Także słuchajcie, widzę, robimy screeny. Czekajcie, tylko wiecie co? Albo nie, dobra. Róbmy te screeny tutaj, widzę. Także słuchajcie, widzowie. Robimy screeny. Dawaj, także teraz tak. Teraz takie zdjęcie. Pyk, dobra. A jeszcze takie zdjęcie. Pyk. Czekajcie, jeszcze takie zdjęcie. Siedzi, widzę, tajmen pięćdziesiąt siedem kilo. Nie jest to może pięćdziesiąt osiem kilo, ale, bo nie jest to gigant, widzowie, bo są większe, aczkolwiek pięćdziesiąt siedem kilo to już nawet ładna sztuka według mnie. Także robimy, widzę, słuchajcie, zdjęcia, bo ta ryba jak najbardziej zasługuje na zdjęcia, na pamiątkę. Także słuchajcie, widzę, robimy zdjęcia. Dobra. Wychyl się tak jeszcze raz. Halo, wychyl się. Tajmen. Teraz uchwyciłem idealny moment, także słuchajcie, widzę, udało się. Mega się, słuchajcie, cieszę. Nie jest to gigant, bo są większe, ale widzę, pięćdziesiąt siedem kilo to był mój cel. Minimum pięćdziesiąt siedem kilo i dopiero jak złapię pięćdziesiąt siedem kilo, to wtedy robię screeny. Czyli widzę, siadł pięćdziesiąt siedem kilo, pewnie widzę, siądzie jeszcze taki większy, bo nasz cel to, to level, wiecie, sześćdziesiąty trzeci, co nie? A jeszcze nawet nie dobiliśmy sześćdziesiątego, jeszcze nawet nie dobiliśmy pięćdziesiątego piątego.
Także jeszcze troszeczkę y, pracy przed nami, widzowie, ale wierzę, że w końcu się uda. Będziemy polować jeszcze tylko, widzowie, na Tajmena pięćdziesiąt osiem kilo. Także słuchajcie, widzę, siedzi pięćdziesiąt siedem plus, są większe. Na poprzednim koncie złapałem pięćdziesiąt dziewięć, aczkolwiek widzowie, ten Tajmen pięćdziesiąt siedem kilo mnie satysfakcjonuje już, bo tak jak mówiłem, muszę złapać minimum, minimum pięćdziesiąt siedem. Fajnie by było, gdyby miał powyż, gdyby miał pięćdziesiąt siedem i pół na przykład. Wtedy by było, wiecie, jeszcze powyżej pięćdziesiąt siedem. Wtedy to by było takie typowe pięćdziesiąt siedem, bo tak to pięćdziesiąt siedem i trzysta, no. Dobra, widzę, nie, nie narzekam. Zawsze coś widzę, zawsze jakaś rybka. Także słuchajcie, robimy zdjęcia, bo ta ryba na to zasługuje. Jest to w miarę ładny tajmen. Także słuchajcie, robimy zdjęcia, nie przedłużam. Także widzę, robimy zdjęcia i po zdjęciach ten klip zakończymy. Jak skończyłem, widzę, robić, właśnie dlatego tego miejsca nie lubię. Bo jest tylko tu mnóstwo trawy. Ajaj. Dlatego właśnie tego miejsca tu nie lubię, bo jest tu mnóstwo trawy. Co jest? Dobra, jest. Dlatego tego miejsca tu nie lubię, bo jest tu mnóstwo trawy. No ale dobra, widzę, słuchajcie, teraz tak. Teraz zdjęcie od tyłu. Pyk. Teraz jeszcze takie zdjęcie od góry. Pyk. Teraz zdjęcie od dołu to... Dobra, czekajcie, ustawimy to, widzowie. Dobra, dobra, takie zdjęcie. Tak, dobra, widzę, siedzi tajmen, siedzi ładny tajmen, są większe, ale taki tajmen jak najbardziej mnie, widzę, satysfakcjonuje. Także widzowie, zasługuje ta ryba na zdjęcia, także tym się właśnie zajmujemy. Zajmujemy się właśnie robieniem zdjęć tej pięknej ryby. Także fajna ryba. Pierwszy film z powrotem i pierwszy film nagrywany na nowym telefonie. Znów przez Mobizen i się udało, widzę, złapać taki fajny... A, wiem co zrobiłem. Dobra. Pyk. Teraz jeszcze tak, widzowie. Dobra. Pyk. O, jeszcze takie zdjęcie. Jeszcze takie zdjęcie, widzowie. Pyk, także widzę, udało się. Fajnie, że się taki w miarę spoko tajmen. Także widzę, teraz zdjęcia z oddalenia. Pyk. Pyk. Dobra. Teraz takie zdjęcie. Pyk. Czekajcie, może bardziej z wysoka powinien to robić. Dobra, może jeszcze takie zdjęcie, widzowie.
Pyk, oraz jeszcze na sam koniec widzę, będzie to takie zdjęcie właśnie. Także fajnie widzowie, siadł. Spoko tajmen. Czekajcie, bo coś odwaliłem. Coś źle zrobiłem, dobra. Nie, to jeszcze nie to. Także pięknie widzowie, mega się, słuchajcie, cieszę. Siedzi ładny tajmen, ładna ryba, słuchajcie. Nie jest to gigant, ale są większe. Na pewno jeszcze takiego większego dorwiemy. Aczkolwiek widzowie, jak na razie wolę w razie czego zrobić zdjęcie. Także słuchajcie, widzę, fajnie. Fajnie siadła taka rybka. Zapolujemy takiego powyżej pięćdziesięciu ośmiu kilo. Może nawet uda się, widzę, dorwać tajmena powyżej pięćdziesięciu dziewięciu kilo. Taki być może, być może nawet większy niż ten mój na poprzednim koncie. Aczkolwiek widzowie, jak na razie to było na tyle. Także słuchajcie, widzę, robimy ten, jak to? Zdjęcia te są już zrobione. Zatrzymujemy tego ładnego tajmena, pyk. Branie o godzinie jedenastej czterdzieści. Czekajcie, widzę, bo będziemy musieli teraz jeszcze napisać wszystko na markerze. Teraz tak, która godzina? jedenasta czterdzieści. jedenasta czterdzieści, dobra. Na spinning, widzowie. I to jest mój, widzę, największy timer na spinning, jeśli o to chodzi. Także fajnie widzę, fajne osiągnięcie. Tak, słuchajcie, przybliżymy sobie, dobra. Teraz tak. Pyk. Dobra, to na razie usunę, nie potrzebuję tego. Cykada, niech zostanie. A, bo tu mi uderzył ten, ten, jak to, tajmen. Obrotówkę też nie potrzebuję markera. Tu jest marker teraz mój, także słuchajcie, widzę, teraz tak. Idę, widzę swoje, w swoją galerię, czekajcie, teraz tak. Wejdę, widzę w swoją galerię. Wejdę, widzę w swoją galerię, zobaczymy. Teraz tak, widzę, te zdjęcie, gdzie jest te zdjęcie? Dobra, i teraz tak. osiem, sto, osiem, osiem i siedem stopni Celsjusza. Czekajcie, a dobra, tu jest Mobizen, czekajcie. osiem i siedem stopni Celsjusza. Taka temperatura jak jest teraz. Czyli jak widać, widzę, temperatura się nie zmieniła. Wszystko jest to samo, kurde. To ogarniemy, widzę tego markera. osiem i siedem, osiem, siedem. Dawaj teraz tak. Chmura. osiem, pyk. Pyk. I to jest ten, jak to? Chmura. Chmura, dawno chmury nie używałem. Chmura. Pyk, dobra. Chmura na pewno tak, chmura. O, w chmurę chyba... Nie, no nie, łapałem w chmurę. Dobra, widzę, nie, nieważne. Niby jest chmura, ale dla mnie to nie jest chmura, bo jest dość, dość jasno, w miarę ładnie słoneczko świeci, czekajcie. Teraz tak, P N... Jaki był wiatr?
P N Z trzy kropka zero, czyli identycznie jak jest teraz. Także widzę, wchodzimy z powrotem. P N Z trzy kropka zero. Napiszemy to na markerze, dobra. P N Z trzy kropka zero metrów na sekundę. Pyk, także to widzowie jest super. Jest mega super, słuchajcie, także tak. Teraz widzę, robimy zdjęcie markera. Dobra, pyk. Teraz tak. Szarpane, dobra. Szarpane, dobra. Dobra. A no tak. Dodam, widzę tą chmurkę. Ten znak, który oznacza wiatr. Dobra. Także piękny widzę siat, rekordowy tajmen z tego konta. Jest to by, był to, widzę, mój największy tajmen na spinning. Nie największy ogólnie tajmen, bo tak jak mówiłem, na głównym koncie. Mogę też wam, słuchajcie, pokazać za chwilę, jakbyście chcieli widzieć. Także słuchajcie. Patrzcie, wejdę, widzę, w moje główne konto. O, mam mój pierwszy znajomy, to było moje główne konto. I patrzcie, widzę, pokażę wam. Ryby czterdzieści kilo, patrzcie. Patrzcie, widzę, timer pięćdziesiąt dziewięć kilo. Tu macie, a, tu też jest taki sum, unikatowy sum afrykański, oso zakończony, pięćdziesiąt siedem kilo. Jak nie nagrywałem, to postanowiłem pójść pobić rekord tego suma i z pięćdziesięciu pięciu kilo udało się dorwać pięćdziesiąt siedem. Tutaj też był, widzę, unikatowy sum wundu, był pięćdziesiąt trzy, teraz jest pięćdziesiąt cztery. Goliata próbowałem, nie udało się i co jeszcze widzę robiłem? A, to jest też, widzę, coś takiego jak taka ryba z rzeki Maron. Rzeka Maron to jest łowisko, na które, które próbujemy odblokować od sześćdziesiątego trzeciego levela. Będziemy grać na rzece Selengę, tak jak teraz, oraz na Weeping Willow i liczymy, że odblokujemy właśnie rzekę Maron. I na rzece Maron będziemy polować na ładne sumy, takie różne, wiecie, różne sumy fajne, no nie będę wam spoilerował. Oraz właśnie na tego paku. I właśnie dzisiaj złapałem tego paku z, i postanowiłem użyć zanęty karpiowej. Tej swojej, na czterdzieści. No i, no i być może to też trochę pomogło. Była czterdziestka tego paku. Czekajcie, mogę nawet, widzę, z ciekawości wam pokazać. Wejść tutaj w topkę z tej rzeki Maron. Patrzcie, widzowie. Rzeka Maron. Patrzcie, widzę, czekajcie, gdzie to jest? Paku. I teraz tak, jak wezmę sobie unikat, to patrzcie, widzę, widzicie? Piąte miejsce jest Green Lewat Buster pięćdziesiąt pięć, czyli piąte miejsce w topce, ta czterdziestka.
Oraz szóste to jest mój, mój, mój znajomy z klubu, który również złapał ładnego paku w miarę dzisiaj, trzydzieści dziewięć przecinek cztery osiem trzy kilo, także i tak w miarę ładny, ale słuchajcie widzowie, jak na razie nie skupiamy się na paku, tak jak mówiłem, na rzece Maron będą różne fajne sumy, ale widzowie, jak na razie że to ja nie spoileruję, bierzemy się widzę dalej za screeny, bo to jest widzę teraz nasz priorytet, priorytet, który będziemy robić teraz i po screenach widzowie ten klip zakończymy i tak jakby ten podsumowanie teraz możecie zobaczyć. Kurde. Znowu naprawdę? Co jest?